Zgodnie z Waszym życzeniem, analiza herbu Realu Madryt. Okrągły kształt symbolizuje z jednej strony jedność, a z drugiej strony kulę ziemską, co oznacza globalny charakter tego klubu. Herb skrywa litery MCF, Madrid Club de Fútbol. Niebieska linia biegnąca po przekątnej herbu nawiązuje do szarf, które król wręcza wraz z medalami podczas oficjalnych odznaczeń państwowych, więc jest to coś prestiżowego. A sam kolor niebieski oznacza lojalność, wierność i stabilność. Obramowanie herbu i szczegóły na koronie są w kolorze złotym, który symbolizuje sukces, chwałę i prestiż. Kolor biały to czystość i poszanowanie fair play. A co ciekawe, korona została dodana do herbu dopiero w 1920 roku, kiedy król Alfonso XIII nadał klubowi tytuł Real, co oznacza królewski. Korona jest więc symbolem królewskiego patronatu. A herb jakiej europejskiej potęgi analizujemy za tydzień? Daj znać w komentarzu. Dobrego dnia!